Hej kochani, zapraszam Was dzisiaj na haul zakupowy z Dino za kwotę stu trzydziestu sześciu złotych i sześciu groszy. E, zaraz Wam pokażę, co się w tych zakupach mieści. E, z góry przepraszam za mój głos, ale e, mam katar, przytkany nos i dlatego mogę brzmieć trochę inaczej niż zwykle. I zaraz tu pokażemy zakupy. Tu oczywiście ulotka z Dino. I już teraz pokazujemy dwa pęczki, że tak powiem, koperku, bo mój w ogródku jest jeszcze mały, jeszcze nie urósł, ale rośnie dzielnie. Także dwa pęczki koperku i koperek był po złoty dziewięćdziesiąt dziewięć za sztukę. Potrzebuję do sosu pieczarkowego i do sosu śmietankowo-koperkowego do ziemniaczków. Pychotka. Dalej mamy tutaj, yy, chłopcy sobie wzięli, wiem, że to niezdrowe, ale raz na jakiś czas hamburgery takie dwupak. I yy, te hamburgery były po sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Dalej mam yy, tutaj chałkę. Uwielbiam jeść taką z masłem i do tego kakao na kolację. Także ta chałka kosztuje trzy trzydzieści pięć. Tutaj chleb. Chleb trochę podrożał, teraz kosztuje cztery złote i dziewięć groszy. No dobra, y, sąsiad przychodził, musiałam otworzyć. Y, mówiłam, że chleb podrożał o dwadzieścia groszy, bo teraz kosztuje cztery złote i dziewięć groszy. Dobrze, dalej mam tutaj truskawki nasze polskie y, po dwanaście złotych, jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Także wzięłam tutaj truskawek siedemdziesiąt trzy deko i zapłaciłam osiem siedemdziesiąt pięć. Uwielbiam je sobie tak umyć i jeść takie jako przekąska. Dalej pięć bułeczek kajzerek. Bułeczki też podrożały po trzydzieści osiem groszy. Wcześniej były po trzydzieści pięć. Tutaj sałata masłowa, taka konkretna, duża. I sałata była po dwa siedemdziesiąt dziewięć za sztukę. A tutaj mam filet maślany z indyka po trzydzieści dziewięć złotych za kilogram. Tu miałam dwadzieścia siedem deko, dziesięć pięćdziesiąt trzy. Na promocji w Dino jest mleko łaciate, świeże, trzy i dwa procent. Jak się weźmie trzy butelki, to yy, po dwa dziewięćdziesiąt dziewięć za butelkę. Także trzy razy mleko w butelce.
Dalej śmietanka deserowa trzydziestoprocentowa polska. Wzięłam dwie sztuki, trzysta trzydzieści mililitrów. Potrzebowałam do sosu pieczarkowego i ta śmietanka była na promocji, z tego co pamiętam. I <clears throat> cztery sześćdziesiąt dziewięć za jedno opakowanie. Oczywiście młode ziemniaczki polskie po cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Ja tu miałam ponad kilogram i zapłaciłam sześć pięćdziesiąt dziewięć. Dalej tutaj jogurt pitny Danio, truskawka i jagoda. Strasznie drogi ten jogurt, tak a propos, bo on kosztuje, zaraz wam powiem, cztery osiemdziesiąt dziewięć, prawie pięć złotych. No ale syn uwielbia, więc trudno <laughs> się mówi. Tutaj chłopcy sobie wzięli nowość jakaś, tymbark gazowany, mięta i cytryna. I ten tymbark kosztuje dwa pięćdziesiąt dziewięć. Także jeden sobie wziął jabłko miętę, a drugi wziął kolowe, czyli też napój kolowy z tymbarka, kola i mango. dwa pięćdziesiąt dziewięć za sztukę. No ciekawe. Tutaj wzięłam łopatkę po czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Ja tu zapłaciłam szesnaście czterdzieści dziewięć. Dalej marchewka na promocji była po trzy dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Ja tutaj marchewki wzięłam niecały kilogram, także trzy sześćdziesiąt dziewięć zapłaciłam. Także będzie miał królik co jeść. Tutaj mozzarella, trzy opakowania. Jak się wzięło y, trzy, to była promocja dwa plus jeden. Także za jedną mozzarellę zapłaciłam dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli w sumie sześć złotych ta gratis. Tutaj kawa dla mojego męża, Rio de Bras Creme. Kawa była na promocji trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj syn sobie wziął takiego pączka Donuta Genzi i ten pączek kosztował dwa osiemdziesiąt pięć. Oczywiście płatki miodokółka z Lubelli, bez oleju palmowego, bez syropu glukozowego, pełne ziarno. Tutaj jest chyba ile? Pół kilo. Także za półkilowe opakowanie tych płatków dziewięć trzydzieści dziewięć. Tutaj pomidory malinowe. Średnio przepadam za malinowymi, ale w Dino są do wyboru dwa rodzaje, że tak powiem, pomidorów. Polski malinowy albo te takie drugie zwykłe pomidory, ale one są holenderskie, nie polskie. A ja wolę jednak polskie pomidory, bo mają lepszy smak, ładnie pachną i no po prostu to jest pomidor. Był taki właśnie, teraz pojawiły się zestaw po pół kilo pakowane, takie trzy pomidorki. I one są o pięćdziesiąt groszy tańsze niż takie, jakbym kupiła luzem. Także za takie opakowanie pomidorków mm, zapłaciłam sześć dwadzieścia dziewięć. I tak się przedstawiają zakupy za kwotę stu trzydziestu sześciu złotych. Napiszcie mi w komentarzu, czy widzicie tą kwotę, czy nie. A ja tymczasem życzę Wam miłego dnia. Do usłyszenia. Cześć!